To znakomita inicjatywa i wydaje mi się, że ciągłe podnoszenie kompetencji, szczególnie w tak dynamicznej dziedzinie, jest niezbędne. I to jest kolejna inicjatywa, która jest na południu Polski, co jest ważne. Południe Polski staje się powoli takim centrum nowych technologii i wydaje mi się, że ta konferencja jednak oprócz tego, że pozwoliła na zdobycie wiedzy merytorycznej niezbędnej w codziennej pracy, to, to jest też kwestia inspiracji. Tutaj te pomysły i te, te case'y, które usłyszeliśmy, no myślę, że paru osobom też otworzyły oczy. Bardzo interaktywna formuła, czyli te części, gdzie mieliśmy interaktywność, czyli re, re, jakieś relacje z prelegentami, gdzie mamy zarówno ekspertów od technologii, jak i marketerów, którzy dopiero w wdrażaniu technologii. Myślę, że tak, dlatego myślę, że ta formuła, ona będzie ewoluowała z pewnością w formę taką bardziej warsztatową, interaktywną i myślę, że to jest najbardziej pożądane. To jest, to jest przede wszystkim miejsce, gdzie trzeba być, gdzie trzeba się zainspirować i później te wszystkie pomysły wdrażać, a też nie, niesamowicie ważne jest to, że poznaje się po prostu branżę, która no, jest, jest nie, nie tylko w Warszawie, ale jest, jest w całej Polsce, a tak jak wspomniałem, na południu jest, jest bardzo dużo firm, które naprawdę interesujące rozwiązania dostarczają.